Witam serdecznie, jest to kolejny odcinek Poradnika alienowanego. Nazywam się Jarosław Szynkarek. Nazywam się Jarosław Szynkarek. Jest to kanał przeznaczony dla ojców, którym utrudniane są kontakty z dziećmi. Jest to, mam nadzieję, już ostatnia część, bo to wyszło strasznie dużo z tych części z tej rozmowy z komentarzem. Sama rozmowa trwa dwadzieścia pięć minut, natomiast no, moje komentarze trochę to przeciągnęły i mam nadzieję, że to jest ostatni odcinek, więc bez zwłoki przechodzimy już do tego, do, do dalszej analizy rozmowy pań i to już chyba się będzie kończyć na tym. I teraz tak, mm, czyli tutaj chodzi o założenie niebieskiej karty. Tu się chodzi o założenie niebieskiej karty. Dobrze, od tego trzeba zacząć. Czyli mam iść do pani dyrektor czy do pani pedagog. Widzicie, tu pani wybiera dziwną drogę, bo uderza do pani pedagog. Do pani pedagog, tak? Uderza. I teraz tak, mm, do pani pedagog i ona mi to załatwi. Yy, znaczy ta jej radzi, żeby iść do pani pedagog. Mhm, do pani pedagog. I ona mi to załatwi. Ona załatwi i powie, jak najlepiej rozegrać to. A ja, a to jak mówię do pani pedagog i pani pedagog powie, czy iść do mopsu. A to jak mówię do pani pedagog i pani pedagog powie, czy iść do mopsu. Boże, jak one to rozmawiają. Bo wiem, że najlepiej niebieską kartę zakłada policja i mops. Trwa dosłownie dziesięć minut. No u mnie to nie trwało dziesięć minut. Yy, czyli tak, to super. Niech pani dzwoni, obojętne o której. Jak będzie jakiś problem, to dzwonić, ja pani zawsze pomogę. Wiem, że pani przez to przeszła i wygrała sprawę. No to dziękuję ślicznie. No trzymaj się, pa. To już przeszły one na ty. I teraz tak. I teraz tak. Jakie są wnioski praktyczne? Jakie są wnioski praktyczne z tej rozmowy? Otóż wnioski praktyczne są z tej rozmowy, że jak to Amerykanie mówią, z innej, z inną osobą się żenisz, a z zupełnie inną się rozwodzisz. I teraz w kobiecie następuje przemiana. Mówimy, że notorycznie i bardzo często ze względu na łatwość kontaktów przy mężu się ukrywanie, to jest komórka, jest po prostu centrum życia kobiety, nawet się kąpią z nią i nie wiem, śpią i wszystko robią. osiemdziesiąt procent Amerykanów to sięga po komórkę w czasie uprawiania, wiecie, intymności z partnerem, partnerką. Jak zadzwoni komórka, to osiemdziesiąt procent ją odbiera. Komórka jest centrum życia kobiety i zdrady stają się niezwykle po prostu łatwe do prowadzenia i do ukrywania, tak? I kobiety w tej chwili notorycznie stosują monkey branching. To jest przystosowanie ewolucyjne, które polega na tym, że kobieta, mężczyźni, była bardzo duża śmiertelność wśród ludzi, bo nie mieliśmy broni maszynowej i mieliśmy dużo drapieżników w koło. No i po prostu kobieta nie mogła pokładać ca- całej nadziei w jednym mężczyźnie, tylko raczej dywersyfikację robiła w paru i już zawsze miała jakiegoś tam na oku, jakby ten jej został rozszarpany przez tygrysa, co jest normalne.
I tym się nie musisz przejmować, ja bym sobie nie obciążał psychiki w ogóle, że kobieta chce odejść. Jak to mówi mój ojciec, jak gołębica z gołębnika odlatuje, to nie sposób ją zatrzymać. Ja to tylko dodaję, że jeszcze można tylko strzelić z dubeltówki, to spadnie do ogrodu martwa, nie? No a tego nie polecam po prostu. <laughs> No, to był żart, taki to mówiłem do ojca. I chodzi o to, że po prostu jest monkey branching na początku i kobieta szuka źródeł, jak się rozwieść. I tutaj dostaje od, tutaj masz taką mętną rozmowę, jak jest prowadzona. Ja nie wiem, jak one, jeżeli kobiety tak rozmawiają, to ja wiem, dlaczego nie lubię tych długich rozmów. No i chodzi o to, że tutaj pani użyła kilka fajnych narzędzi, które mogłeś sobie zauważyć, jak jedna drugą szkoli nieudolnie, ale skutecznie. To znaczy tak, ustaliły, że idą przede wszystkim do, idą przede wszystkim do pani pedagog. Ja nie wiedziałem takiego czegoś. Pani pedagog, naświetlają mi sprawę, więc już masz nerwy takie, że dzieci już masz blokowane z odbieraniem, możesz mieć problemy. I tu kolega mówił tak, że po prostu pedagog mu coś tam, matka naszczuła pedagog i po prostu szkołę na to, żeby on dzieci nie odbierał, nie był na jakiejś akademii, to powiedział, że wezwał policję i mówi, zaraz będę po prostu działał, zaraz będę, kurczę, do prokura-, do, za, za takie coś zaraz do kuratorium napiszę i tu polecicie wszyscy. I tam no jednak nie zdecydował się atakować, czyli podejrzewam, że to one są bezkarne, one po prostu próbują to, to wymusić, ratować dziecko przed tym złym, tym, tym takim, że tak powiem, dramatycznym tym ojcem przemocowcem. Czyli to ci już załatwia, że jesteś ojcem przemocowcem, odpychać cię to od dzieci. Mówiłem, żeby po prostu tam nie naciskać tego tematu, nie naciskać tego tematu, po prostu raczej odstępować i się wycofywać, bo jednym z celów jest takim, żeby cię, jak tam tamta pierwsza mówiła, że tamtemu się udało wysłać go do więzienia, tak? I żeby ciebie nie wysłać do więzienia, bo w więzieniu dla dzieci będziesz bezużyteczny. Następnie spuszczają ci na głowę taką bombę atomową w, w wielofazową w postaci niebieskiej karty. Niebieska karta po wprowadzeniu tej procedury to zajmują się tobą, zaczynają cię prostować. W każdym razie ja mam na przykład praktykę i po prostu wyśmiewam tych ludzi, ale dla mnie pierwsze to były dramatyczne przejścia z niebieską kartą. Ja się popłakałem na każdej, nie, na pierwszej niebieskiej karcie, którą ja założyłem. To byłem tak przesłuchiwany przez psychologii, byłem tak znękany otoczeniem, tym, co się dzieje wkoło mnie, że się po prostu nie wstydzę się tego, że się popłakałem, bo mi psychika pękała i będziesz miał w koło różne takie ataki, ale to <laughs> będzie taki cykl. Niebieska karta, jak sobie z tym radzi, czyli to jest niebieska karta, generalnie uruchamia jest mechanizm, który jak tam było w tym, że to mają cię powiadomić, co źle robisz i na ciebie wpłynąć. Ona może też tutaj na niebieskiej karcie, jak już się kontaktuje z tym całym systemem alienacyjnym, nazwijmy go tak systemem alienacyjnym, to ten system ją informuje, jak co ona może wyciągnąć z tego systemu, że może cię wyrzucić z mieszkania, że mogą cię aresztować na jej wezwanie, że każdy ma tam reagować, że zrobi z ciebie przemocowca, bo takie jest wygodniej, to jej, jest jej przepustka do mieszkania, w którym może sobie figielki uprawiać z tym swoim nowym partnerem, a ty na przykład możesz dostać zakaz zbliżania się do niej i wylądujesz na bruku, co dla kobiet e, e, One lubią zostawiać, to jest taktyka ziemi, spalonej ziemi, że ona cię zostawi zniszczonego, czyli tak jakby, wiesz, ktoś się rozstaje z samochodem, to z pięknym się trudno rozstać, a takim zniszczonym, obitym to bez problemu się, się rozstanie, ona cię będzie tego. I możesz się spodziewać, niebieska karta to jest cała lawina, że możesz mieć przesłuchanie na policji, do sądu od razu mogą wnieść o zabranie ci władzy rodzicielskiej, dostaniesz postanowienie o zakazie kontaktów, zanim się odwołasz, zanim się dowiesz, jak się odwołać, zanim pójdziesz do prawnika, to miną miesiące, dzieci nie będziesz widział, nie będziesz co się działo, będziesz próbował się z nimi na przykład w szkole zobaczyć, to ci nauczycielki będą wołać policję. To się za-, i to jest takie zamieszanie, że dzień w dzień, dzień w dzień i to dziesiątki ludzi niby bronią dzieci. Nie? Tylko nie przed alienatorką. <laughs> Tylko robią coś takiego, że jakby są tyłem zwróceni do przeciwnika i atakują swoje własne, szkodzą dzieciom. No i a ty jesteś po prostu taką, będziesz, to jest ciężki, ciężki okres dla, dla ojców. Przejrzyj sobie dokładnie ten materiał, moje uwagi i myślę, że przygotuje cię to po prostu do takiej sytuacji, że jak już będziesz ją miał, to zginie ten efekt wow, jaki ja miałem, taki szczęka mi opadała i myślałem przez chwilę, że to jakiś jest sen albo coś w tym stylu, albo nie wiem, wypuścili jakieś w proszku narkotyki, ja, one, jakieś psychotropy, one na mnie działają, bo po prostu w powietrzu wiszą, bo ja nie wiem, co tu się dzieje, co tu się odstawia i się w ogóle nie mogłem odnaleźć w tej sytuacji, ale ty się już dzięki tym możesz lepiej odnaleźć. Czyli jeszcze ostatnie podkreślając, dwudziestopięciominutowa rozmowa może ci odmienić partnerkę, która była, nie, była niegroźna, w strasznie niebezpieczną. A jak ona, jakby to się coś takiego, jakby wiesz, odbezpieczasz broń, to się ta broń staje już naprawdę bardzo niebezpieczna i potem ona już się uczy. Pierwsze dostaje ulotkę niebieskiej karty, już sobie nawet jak czeka, czeka aż tam y, jakieś przez, znajdą dla niej okienko czasowe, y, żeby założyć jej tą niebieską kartę, to ona się może zapoznać tą niebieską i to już pierwszy instruktaż, jak, co mówić, żeby po prostu cię wyniszczyć, tak? Były tam takie plansze, pamiętacie, czerwone i z żółtym zaznaczyłem. No i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej i się wyrabia w tym, żeby cię po prostu pogrążyć. No i to jest taka seria zaskoczeń, że jesteś, zwłaszcza jak jesteś niewinnym człowiekiem, to więzienia są pełne niewinnych ludzi i twoje przekonanie o twojej niewinności to jest nic nie znaczy. Jeszcze raz powtórzę to zdanie. Twoje przekonanie o twojej niewinności to nie ma żadnego znaczenia, że ty jesteś niewinny. Ważne jest, jak się bronisz. Po prostu jak się bronisz. No i mam nadzieję, że dzięki temu programowi mniejszy będzie efekt zaskoczenia i będziesz się bronił. A mówię, ten cykl kiedyś na pewno powstanie na temat niebieskiej karty. No nie, nie odpuszczę tego. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie. Kończę już ten cykl tej przydługiej rozmowy. Mam nadzieję, że Wam się przyda. I cóż, myślę nad kolejnym odcinkiem. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia.